Tutorial na taką papryczkę, tylko ta się troszkę rozwaliła, no to zrobimy nową i Wam pokażę jak. Potrzebujemy 15 czerwonych gumeczek i 3 zielone gumeczki, takie cośko, zwane też procą. A to może nam się przydać do przeplatania naszych gumeczek. Zaczynamy. No to tak, pierwszą gumeczkę bierzemy i robimy tak, że 3 razy zakręcamy i później bierzemy dwie gumeczki i dajemy po prostu o tak, oj, o tak i to zakładamy na to te 3 gumki i później bierzemy już 3 gumki, czerwone oczywiście, i robimy jakby tak, że tutaj dajemy i bierzemy te 3 z dołu, dwie znaczy, i z drugiej strony dwie też, tak, i wychodzi nam coś takiego. Później bierzemy 4 gumki, 4 gumki i dajemy tutaj i robimy tak samo. Wyjdzie nam coś takiego, a teraz bierzemy 5 gumek i robimy tak samo. No i teraz podwijamy. No i wyjdzie nam coś takiego i teraz bierzemy sobie jedną, znaczy dwie zielone gumki i dajemy tutaj i po prostu teraz zawijamy z powrotem. Oj. Tak samo. A teraz bierzemy jedną zieloną gumkę i dajemy ją tutaj na górę i po prostu teraz robimy tak, tutaj i bierzemy sobie tak, te dwie z dołu dalej, tak samo jak z tamtej strony i dajemy tutaj. I bierzemy sobie tą naszą papryczkę i ściągamy z tego ostrożnie i dajemy sobie to na palca.
Z kim ty tu rozmawiasz?
I teraz z tej prawej strony musimy sobie to oddzielić, wziąć to i zrobić tak i to pociągnąć po prostu. Troszkę wyżej. I się będzie trzymać. I to można sobie tak odciąć, że wyjdzie coś takiego. I sobie obcinamy po prostu nożyczkami, że bierzemy i obcinamy sobie tak, o ile chcemy. No i wychodzi nam taka papryczka. Zapraszam po więcej na mój kanał i koniecznie zasubskrybuj. Do zobaczenia.